Rozmowy o biznesie w Nicolaus Bank Cafe. Tu spotyka się biznes.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku Porozmawiajmy o biznesie w Nicolaus Bank Cafe, gdzie właśnie jesteśmy i dziś z naszym gościem, gościnią, panią Moniką Batko z toruńskiej pracowni perfum Blaam. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie.
Pani Moniko, robi Pani coś niezwykłego. No, akurat z tą branżą rzadko się stykamy, przynajmniej podczas tego <laughs> typu rozmów. Akurat Pani pracownia zajmuje się komponowaniem perfum tu w Toruniu. Jak się zaczęła ta Pani przygoda akurat z taką działalnością?
Przygoda zaczęła się wiele, wiele lat temu i to też całkiem przypadkowo, ponieważ ja w ogóle wcześniej zajmowałam się branżą beauty i w tym również zapachami, ale takich znanych marek, selektywnymi, które po prostu już możemy od lat śledzić na rynkach i tak naprawdę pierwsze moje doświadczenia z personalizowanymi zapachami no, rozpoczęły się około 8 lat temu i tak naprawdę dopiero wtedy poznałam całą budowę zapachów od tej strony twórców, nie od strony właśnie klienta, który ma już gotowy zapach, który może sobie wybrać pod swój własny gust, oraz całą filozofię tego zapachu, którą ma każda marka, jak wiemy.
Mhm.
No tutaj ja całkowicie poznałam cały schemat tworzenia zapachu i jego budowę i całą piramidę zapachową od podszewki. No i powiem szczerze, było to wielkie dla mnie zaskoczenie, ponieważ do tej pory nawet nie sądziłam, że mam takie predyspozycje, żeby te zapachy tworzyć.
Czyli te 8 lat temu to było takie odkrycie dla Pani tych nowych umiejętności.
To było takie odkrycie, natomiast takie miejsca, one powstały już dużo, dużo lat wcześniej i w Stanach Zjednoczonych, i w Europie. I faktycznie to był znak, sygnał na to, że my potrzebujemy czegoś więcej niż te tak zwane gotowe, piękne, markowe perfumy. Potrzebujemy po prostu czegoś bardziej szytego na naszą miarę, na nasze potrzeby.
Ale to jest tak, że klienci przychodzą do Pani i wtedy komponujecie wspólnie zapach dla konkretnej osoby. Pani oczywiście podpowiada, czy też Każdy... Bo zastanawiam się, co by było, gdybym ja teraz poszedł do pani pracowni i wybierał sobie te zapachy. To <laughs> jak to wygląda, że pani mnie zostawia? Tutaj, panie Tomaszu, ma pan różne olejki, proszę sobie tam wymieszać. Jak to się odbywa?
Odbywa się to jak najbardziej w taki wspólny sposób wybierania i dobierania, selekcjonowania dla Państwa odpowiednich nut zapachowych. Każdy z nas ma zupełnie inne potrzeby, każdy z nas ma inne swoje gusta i ja absolutnie wspieram, nawet prowadzę czasem za rączkę, natomiast nie puszczam Państwa na tą głęboką wodę, żebyście sami musieli dokonywać tych wyborów, ponieważ no rzeczywiście najpierw no, potrzebna jest taka rozmowa o Waszych takich typach zapachowych, Waszych upodobaniach.
Mhm.
Czasami, a nawet <laughs> dosyć często zdarza się tak, że tworzymy zapachy pod wpływem chwili, danego nastroju, albo zmiany pory roku, bo innych chcemy używać perfum latem, a innych zimą.
Mhm.
Także jest to taka, powiem szczerze, wspólna podróż z moim wsparciem oczywiście, natomiast bardzo w głąb naszych po prostu pragnień, naszych takich potrzeb. Naprawdę klienci bardzo chcą poznać, jak te zapachy brzmią, rozłożone na czynniki pierwsze, czyli jak pachnie pojedyncze drzewo cedrowe, sandałowe, kwiat.
Mhm. No ale potem wszystko to trzeba zmieszać jednak i ten zapach może być czasami inny. Pewne zapachy wykluczają się albo no, nie pasują do siebie. To tutaj pewnie ta podpowiedź jest potrzebna.
Nie ma zasady, ponieważ każdy ma inny gust zapachowy, nie możemy jakby mu z góry narzucić, że coś do czegoś nie będzie pasowało. To jest ładne, co komu się podoba, tak mówiąc potocznie.
Mhm.
Natomiast moja zasada w pracy z klientami jest bardzo prosta. Wybierajcie tylko to, co Wam się podoba. Jeżeli dobierzemy taki dobór właśnie nut zapachowych, nie może wyjść zły efekt końcowy. Oczywiście są takie nuty zapachowe, które mogą siebie trochę wykluczać albo na przykład przysłaniać inne i ja oczywiście o tym mówię.
Mhm.
I wiem, że na przykład biała herbata często ginie w połączeniu z ciężkim udem czy z ciężkim czarnym piżmem.
Z ciężkim udem? A.
Tak, ud, czyli żywica agarowa, o tym też rozmawiamy w czasie warsztatów zapachowych, ponieważ my znamy tak naprawdę z listy od producentów czasami te nazwy, one Niewiele nam mówią same z siebie, bo czasami nawet są w takich delikatnych proporcjach dodawane do markowych perfum, że często aż nie sposób ich tak ewidentnie wyczuć, więc tu Państwo możecie, przychodząc do mnie, poczuć każdą tą nutę, tak jak ona pachnie w czystej postaci. To jest faktycznie niezwykłe dla osób, które mnie odwiedzają.
A proszę powiedzieć krótko o tej bazie, czyli skąd Pani czerpie te wszystkie elementy do budowania swoich kompozycji zapachowych? Skąd sprowadzane są?
Piramidę zapachową, tak, piramidę zapachową faktycznie opieramy na tych nutach bazy, serca i głowy. Ja oprócz takich pojedynczych nut zapachowych posiadam tak zwane basiki, czyli to są takie gotowe kompozycje, które mogą już tworzyć jakiś zapach i są klienci.
Rozumiem, czyli do nich dodajemy, tak?
Tak, tak.
Czyli są pewną bazą.
Tak, to jest taki punkt wyjściowy, motyw przewodni, jaki chcemy, żeby przyświecał naszej kompozycji.
A proszę
Natomiast pochodzenie tych wszystkich nut zapachowych, tych esencji, no, jest z całego świata tak naprawdę, ponieważ i mam takie ekstrakty i z Indii, i z Peru, i z Malezji, no oczywiście z Mekki perfumiarstwa, czyli z Grasse, również z Toulouse. Więc jest bardzo wiele takich miejsc, które rzeczywiście dominują w produkcji tych ekstraktów. No i tak naprawdę one się mogą też od siebie różnić, bo drzewo cedrowe to nie jest jeden zapach drzewa cedrowego, czy tak samo sandałowego. To zależy, gdzie ono rośnie.
Pewnie w różnych stadiach rozwoju też, albo no właśnie, to jak z winem pewnie.
<laughs> Tak, czy rośnie w Azji, tak, czy w Ameryce, czy w Europie.
Pani Moniko, jest Pani od niedawna w Toruniu, bo dopiero od roku, z tego co słyszałem, od roku, tak? Mieszka Pani?
Firma powstała i pierwsze otwarcie pracowni to dokładnie nastąpiło 12 października, więc rok jeszcze nie minął.
Nawet nie rok.
Natomiast tak, ja w Toruniu jestem od roku, ponieważ tutaj wcześniej były intensywne przygotowania do tego, aby pracownię otworzyć, przygotować. No i jestem bardzo zadowolona.
Chciałem tylko zapytać, czy się podoba.
<laughs> Bardzo.
<laughs>
Toruń jest zachwycającym miejscem, wspaniałą ma atmosferę. Ja uwielbiam miasta, które mają w sobie tą całą duszę, historię, w którym tak jest dużo też tego pierwiastka artystycznego. No ja nie mogłabym...
No to wszystko tutaj mamy, Pani Moniko, także to, czego Pani się spodziewała, jest w Toruniu.
<laughs> Tak.
Gdyby Pani chciała przeskalować swój biznes, powiększyć pracownię, to oczywiście polecam Nicolaus Bank, bo zawsze można na miejscu dogadać się w sprawie jakiejś inwestycji. Zachęcam Państwa do tego, żebyście odwiedzili pracownię Pani Moniki, pracownię perfumeryjną Blaam. Pani Monika Batko była naszym gościem. Pani Moniko, bardzo dziękuję i życzę wspaniałych zapachów.
Dziękuję bardzo. Dziękuję i zapraszam do mnie do pracowni na Mickiewicza 61 w Toruniu.